Jak delegować zadania, czyli zmora polskich przedsiębiorców. Często pracuję z klientami i bardzo często wiem, jak trudne dla polskich przedsiębiorców, menedżerów i liderów jest delegowanie zadań. No i może to być trudne, bo nikt nigdy nas tego odpowiednio nie uczył, a często my jako pracownicy czy jako podwładni byliśmy traktowani nieodpowiednio, czyli mieliśmy delegowane zadania w ogóle w nieodpowiedni sposób i dlatego często my później delegujemy w ten sam sposób, no bo skąd mielibyśmy się tego nauczyć? I w tym filmie powiem dokładnie, jak delegować zadania na bazie mojego doświadczenia oraz na bazie modeli naukowych. Więc w tym filmie dowiesz się wszystkiego, co musisz wiedzieć przed zdelegowaniem zadania lub odpowiedzialności. I to jest bardzo istotne rozróżnienie, ponieważ często my delegujemy zadania, ale też delegujemy odpowiedzialność. I trzeba wiedzieć, kiedy to jest delegowanie zadań, a kiedy to jest delegowanie odpowiedzialności. Więc zdradzę Ci mój sekret na to, jak skutecznie delegować zadania, a deleguję je obecnie w kilku spółkach jednocześnie i zarządzam nimi, więc wiem, że to po prostu działa. Dobrze, więc przechodzimy do części merytorycznej, skoro już wiesz, że to jest ważne, bo tylko poprzez delegowanie zadań będziesz mógł czy mogła skalować swój czas. Kiedy nie delegujemy zadań, jesteśmy ograniczeni czasowo, czyli masz konkretną ilość na, czasu na dobę i tylko go możesz wykorzystać. I przedsiębiorstwo, czyli budowanie biznesu, to jest skalowanie siebie poprzez dokupowanie czasu, czyli wykorzystujesz pieniądze, które zarabiasz na to, żeby kupować czas innych osób, które mają kompetencje, żeby wykonywać pracę z tobą lub za ciebie w jakiś sposób. Albo wykonywać pracę, której ty nie potrafisz, albo jesteś w niej kiepski, kiepska i tak dalej. Więc na, jakby żeby w ogóle zbudować biznes, trzeba umieć delegować, a żeby zbudować skuteczny biznes, trzeba skutecznie delegować, bo tylko poprzez współpracę będziesz w stanie rosnąć dalej. Więc jeżeli podchodzimy do delegowania, to przede wszystkim najpierw pierwsze pytanie, na które musimy sobie odpowiedzieć, to jest co delegować. I to nie jest takie proste pytanie, jakie mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka, bo spotykam często przedsiębiorców, którzy w ogóle podchodzą od złej strony do tego, co należy delegować. Często jest tak, że ktoś, kto zostaje przedsiębiorcą, założył tą firmę, no bo był w czymś dobry, czyli był dobrym specjalistą, no i później założył firmę, żeby świadczyć usługi, których, których świadczeniu jest dobry, wiadomo. No i okazuje się, że kiedy przychodzi do rozwoju firmy, to ta osoba coraz więcej idzie w pracę administracyjną, w pracę, w faktury, w zarządzanie czasu, w maile z klientami, w inne pierdoły z urzędem skarbowym i wszystkie administracyjne kwestie, jakieś ustalanie grafików, potwierdzanie spotkań z klientami i tak dalej, i tak dalej, nie zajmując się rzeczami ważnymi i do rzeczy najważniejszych, czyli do tego, do obsługi klientów, do, do tego, co ta osoba robiła najlepiej, zatrudnia inne osoby, które robią to raczej gorzej od tych osób. Więc mówimy tu oczywiście o małych firmach, o małych specjalistach, o freelancerach, którzy zaczynają działalność. Większość firm rodzi się właśnie z takiego freelancerstwa. No więc kiedy jesteś dobry w tym, co robisz i masz coraz więcej obowiązków administracyjnych i ro- zaczynasz robić coraz mniej tego, co naprawdę lubisz i w czym jesteś najlepszy, to jest to problem dla twojej firmy. Bo pierwsza rzecz, którą należy zdelegować, to jest to wszystko, w czym ty nie jesteś potrzebny i w czym ty nie jesteś konieczny, konieczna do tego, żeby te zadania wykonywać. Kiedyś usłyszałem jedno bardzo, bardzo mądre zdanie. Nie zbudujesz milionowego biznesu, kiedy będziesz wykonywać zadania warte trzydzieści czy pięćdziesiąt złotych za godzinę. Nie ma szans. Więc te zadania, które robisz, a są zadaniami administracyjnymi, typu publikowanie w social mediach, typu pisanie maili ofertowych do klientów, typu potwierdzanie spotkań, typu wysyłanie faktur do księgowości, wyjaśnianie niejasności z tą księgowością, typu robienie przelewów w twojej firmie, ogarnianie tych wszystkich faktur, dokumentów i całej administracji, tak żeby ten biznes się kręcił, robienie Exceli i tak dalej, to w ogóle nie jest twoja rola. Jeżeli jesteś freelancerem, to twoją rolą jest praca z klientami, to gdzie możesz wnieść do firmy największą wartość. Jeżeli twoja największa wartość jest w zdobywaniu dealów, ok, w takim razie zajmuj się sprzedażą. Powiem tobie na moim przykładzie. Teraz, kiedy prowadzę tą firmę szkoleniową, mam jeszcze kilka innych, ale głównie poświęcam się firmie Success Way, no to ja jestem główną osobą, która dostarcza usługi. Między innymi nagrywam dla Ciebie ten materiał. Nie zrobi dla, za mnie tego nikt inny w mojej firmie, dlatego ja to nagrywam, bo ja przekazuję tą wartość, bo to jest moje doświadczenie, moja wiedza, moje umiejętności, które ja zdobyłem. Nikt nie jest w stanie tego powtórzyć, więc to jest nieskalowalne. Natomiast potwierdzanie moich spotkań z klientami, publikowanie na moich social mediach. Oczywiście ja tworzę materiały, ale ktoś inny je publikuje, ktoś inny je montuje. I dzięki temu ja jestem w stanie skalować swój czas poprzez tylko tworzenie materiałów, a później tą redystrybucję. I dzięki temu ja pracuję z klientami, dzięki temu ja nagrywam i dzięki temu ja nie zajmuję się w ogóle w mojej firmie administracją. Przez co mogę wykorzystywać swój czas na zarządzanie innymi firmami lub na pracę z klientami, szkolenia, dowożenie tematów, których mam, coachingi jeden na jeden i tak dalej.
I to jest właśnie podejście, które zastosowałem w tym roku, w marcu, kiedy był to trzeci miesiąc prowadzenia tej firmy, bo widziałem, że jest to moje wąskie gardło, mój czas. Po prostu te rzeczy administracyjne zajęły mi zbyt dużo czasu. Dogadywanie terminów płatności, jakaś windykacja i tak dalej, to było dla mnie zbyt uciążliwe i wyrywało mnie to ze sprzedaży, wyrywało mnie to z moich ważniejszych rzeczy. Dlatego postanowiłem zatrudnić moją asystentkę, którą serdecznie pozdrawiam. Jesteś wspaniała. <laughs> Dzięki, że, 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 że ze mną jesteś. I teraz my pracujemy razem. Czyli ja zajmuję się rzeczami, które mogę zrobić tylko ja, a moja asystentka zajmuje się rzeczami, które jest w stanie zrobić ona i ona robi je lepiej ode mnie. I to jest bardzo, bardzo ważne, ponieważ ja na początku te odpowiedzialności wydelegowałem, ale później ona zaczęła robić je lepiej ode mnie, za co również jestem Ci bardzo, bardzo wdzięczny. I teraz, żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, co ja muszę zdelegować, to należy przede wszystkim zrobić sobie tak zwany audyt kalendarza. I to jest bardzo, bardzo, bardzo istotne. Jeżeli do tej pory jeszcze tego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś, tego, żeby sprawdzić, czym faktycznie zajmujesz się w swojej firmie, czy żeby policzyć, ile godzin na czym spędzasz, to jest to najwyższy czas, żeby przez najbliższe siedem dni monitorować swój kalendarz. Jeżeli nie wiesz jak, to zainstaluj sobie aplikację na telefonie Clockify i zacznij zapisywać, co robisz w danym momencie, ponieważ musisz wiedzieć, czym się zajmujesz. Żeby wiedzieć, co zdelegować, najpierw musisz wiedzieć, co robisz, bo to jest kluczowe, że my chcemy odkupić Twój czas. My chcemy sprawić, żebyś miał, miała więcej czasu na rzeczy ważne, a żeby rzeczy mniej ważne, które powinny być zrobione, ale nie muszą być robione przez Ciebie, były zrobione przez kogoś innego, żebyś mógł, mogła więcej dowozić. I dzięki temu audytowi kalendarza, kiedy już to zrobisz, spisujesz później sobie wszystkie zadania, spisujesz sobie ilość godzin, dzięki czemu my już wiemy, ile tak naprawdę pracujesz, ile czasu marnujesz, to wyjdzie. I słuchaj, jeżeli to zrobisz, to w stu procentach jestem przekonany, że wyjdzie, że dużo czasu w pracy marnujesz. I to jest okej, to Ci też pokażę, że tak naprawdę możesz robić dużo więcej, jeżeli nie będziesz przeznaczać czasu na pierdoły. Po prostu tak jest. Więc kiedy już zrobisz ten audyt kalendarza, spiszesz wszystkie czynności, które, którymi się zajmujesz, to następnym krokiem będzie oznaczenie tych czynności. Oznacz te czynności symbolem dolara. Symbol jednego dolara będzie oznaczał, że jest to zadanie mało wartościowe dla Twojej firmy, czyli musi być zrobione, ale nie przynosi wartości, nie przynosi przychodu, nie przynosi kasy. Natomiast cztery dolary jest to zadanie absolutnie najbardziej wartościowe, które daje Ci najwięcej przychodu, najwięcej zysku, najwięcej potencjału też do rozwoju twojej, twojej, twojej firmy w przyszłości. Na przykład nagrywanie filmów na YouTube, tak jak teraz nagrywam, ma u mnie również cztery dolary. To znaczy, że jest bardzo ważnym elementem mojej pracy, natomiast w tym momencie nie przynosi mi takich przychodów, ale jest bardzo rozwojowe. I jest to skalowanie mojego czasu i mojej wiedzy, dlatego właśnie to nagrywam i robię to ja. I później już szeregujesz trzy dolary, dwa dolary, jeden dolar. Każdą czynność tak przyporządkowujesz, żeby uświadomić sobie, ile rzeczy robisz faktycznie ważnych i ile czasu na nie przeznaczasz. Bo często, kiedy robię to z klientami, to okazuje się, że większość swojego czasu przeznaczają na, na rzeczy mniej ważne, a na te najważniejsze przeznaczają mniej czasu, co jakby się zastanowić jest bzdurą. Ale kiedy nie panujesz nad tym, to tak się niestety dzieje. I to jest okej. Ważne, żeby być tego świadomym i żeby być w stanie to poprawić. Więc po to tutaj jesteś, po to oglądasz to wideo, żeby to poprawić. Kiedy już zrobisz ten, to, tą klasyfikację na, na dolary, to następnie za, zaznacz kwadratem, czyli prostokątem, te czynności, które faktycznie lubisz robić i dają ci energię, że jesteś napędzony, nakręcony, że lubisz to robić, tak jak ja na przykład lubię nagrywać te wideo, a w okrą- okrągłym zaznacz to, czego nie lubisz, albo może być na zielono i na czerwono. Zielono to, co lubisz, czerwonym zakreślaczem, czy tam żółtym to, czego nie lubisz. Ponieważ pierwsze najbardziej do wyeliminowania w pierwszej kolejności zadania to będą te, które mają małą ilość dolara i są zaznaczone na żółto czy czerwono, czyli że ich nie lubisz. No bo skoro nie dają ci wartości i skoro ich nie lubisz, to po co to robić? To w takim razie to jest pierwsza rzecz do zdelegowania. Druga rzecz do zdelegowania to oczywiście będą te, których nie lubisz i dają coraz więcej wartości, natomiast są rzeczy, których możesz nie lubić, ale dają cztery dolary, wtedy to rób i rób tego więcej, albo lepiej polub to robić. Więc to są rzeczy, które, które na ten moment ich nie wydelegujesz, trzeba zacząć od tych, które cię drenują energię i od tych, które są najmniej wartościowe. I kiedy będziesz miał ten spis i wybierzesz sobie i zaznaczysz te czynności, to już od razu to, co ci wychodzi, to jest spis obowiązków do zdelegowania. Czyli wiesz już co, co należy zdelegować. Kiedy wiesz co, to następnie należy zastanowić się komu. Ale komu? Nie pod względem takim, że a, mam tutaj wujka Staszka albo szwagier, szwagier Szymon zrobi dla mnie, bo on zrobi dla mnie marketing, bo on coś tam, coś tam w social mediach działa, to, to, to zrobi. Nie. Nie, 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 nie. To tak nie działa. Kiedy już wiesz, jakie masz zadania, to następnie musisz się zastanowić, jakie kompetencje musi mieć ten ktoś, żeby był w stanie zrobić te zadania na takim poziomie, na jakim ja oczekuję. Czyli musisz się zastanowić, jeżeli ma ktoś dzwonić i otwierać ci rozmowy z klientami, to musisz się zastanowić, ok, ta osoba musi być otwarta, ta osoba musi być energiczna, musi być entuzjastyczna, ta osoba musi umieć rozmawiać, musi szybko kumać, być taka do ludzi otwarta, musi być obowiązkowa, musi być raportująca, musi mieć konkretne kompetencje i dzięki temu będziesz w stanie wybrać daną osobę, a jeżeli masz taką osobę, która a, może jest ok, ale nie do końca, to wtedy wiesz, jakich kompetencji jej brakuje i z czego ją należy przeszkolić, żeby odpowiednio wykonała twoje zadania. Tak, ludzi się szkoli, bo kiedy ty ludzi nie wyszkolisz, to wtedy oni będą robić wszystko po swojemu, a kiedy będą robić po swojemu, to będą robić według swoich standardów, a nie twoich jako prezesa czy szefa firmy, co jest problemem.
Więc należy się zastanowić, jakie ktoś ma mieć kompetencje. I teraz, jeżeli masz kogoś, komu możesz to zlecić i ma te kompetencje, super, w takim razie delegujesz zadania. Za chwilę powiem jak. Natomiast druga sprawa, jeżeli masz kogoś, kto nie ma do końca tych kompetencji, no to wtedy albo szukasz kolejnej osoby, albo szkolisz tą osobę i dodajesz jej kompetencje i czas, żeby mogła to wykonać. Natomiast jeżeli nie masz takiej osoby, to staje się twoim ogłoszeniem o pracę, czyli tymi konkretnymi czynnościami, które musisz wrzucić w ogłoszenie, żeby ktoś wiedział, co będzie robił. I dzięki temu szukasz kolej-, konkretnej osoby, która ma mieć konkretne umiejętności. No i teraz jak coś zdelegować? Moim zdaniem najlepsza forma delegacji to jest delegacja poprzez wideo, czyli jeżeli mówimy tu o pracy kom- na komputerze, to ściągasz aplikację Loom, nagrywasz ekran, mówisz, co robisz, po co robisz, dlaczego to robisz, jak to robisz i opowiadasz, nagrywając ekran jednocześnie to robiąc, jak często to robisz, jak to ma być zrobione, czemu to służy i opowiadasz wszystko. Nagram na, to, na ten temat oddzielne wideo. A, a dodatkowo robisz bazę instrukcji i wtedy delegujesz to tej osobie. Pokazujesz jej to wideo, ogląda, pytasz, czy ma jakieś pytania i zaczyna robić, a następnie sprawdzasz wyniki. Czyli na początku oczywiście musisz sprawdzić rezultat, czy on jest zgodny z twoimi standardami i musisz określić przede wszystkim tej osobie, jakie standardy ona ma spełnić, ponieważ osoba, której coś delegujesz, musi wiedzieć, co ma być rezultatem. Jeżeli ona nie wie, jaki ma być rezultat, to nie spodziewaj się, że te rezultaty osiągniesz. To, jak skutecznie ktoś wykonuje zadania, które mu delegujesz, bezpośrednio wynika z jakości twojej umiejętności delegowania zadań. Więc jeżeli myślisz, że ludzie są głupi albo że nie rozumieją, to to nie jest tak, że oni są głupi i nie rozumieją. Oni nie rozumieją, bo ty nie potrafisz im wytłumaczyć. Zabierz odpowiedzialność za komunikację na siebie i naucz się skutecznie delegować i komunikować. Więc pierwsze pytanie to jest co? Musisz wiedzieć, co masz delegować i do tego absolutnie konieczny jest audyt twojego kalendarza. Druga rzecz to jest komu, czyli musisz wiedzieć, jakie kompetencje musi mieć ta osoba. Musisz wiedzieć, co ona musi umieć, jakie ma mieć cechy charakteru, co ma być dla niej łatwe, czego potrzebuje się nauczyć, może jakichś narzędzi, może czegoś dodatkowego. I dopiero trzecie to jest, jak to zdelegować, czyli wtedy delegujesz, czy to ma być zadanie cykliczne, czy potrzebuje to instrukcji, wideo, czy to jest zadanie na komputerze, czy jakieś zadanie fizyczne. W takim razie szkolisz tą osobę, pokazujesz jej dokładnie to zadanie, sprawdzasz rezultaty, czyli najpierw pokazujesz, robisz z nią albo patrzysz, jak ona robi, później ona robi, ty sprawdzasz rezultaty, aż w końcu dojdziecie do takiego poziomu, żeby z, de- z delegowania zadań przejść do delegowania odpowiedzialności za konkretny obszar. I kiedy ta osoba już się nauczy, to później należy dalej ją rozwijać, żeby mogła usprawniać to, co ty zrobiłeś. Bo często jest tak, że ty coś robisz w jakiś sposób, natomiast to nie jest najlepsza metoda robienia tego.
Więc jeżeli chcesz przejść z freelancingu na profesjonalny biznes, to musisz odkupić swój czas i przekazać wszystkie rzeczy, których nie musisz robić ty osobom, które z tobą współpracują. Często słyszę od klientów, a to jeszcze nie jest ten etap, a ja jeszcze coś tam muszę, yy, może trochę za szybko. Takie mówią, mówią niektórzy klienci, którzy zaczynają oczywiście przygodę z profesjonalnym biznesem. No i wtedy oczywiście mówię, że to właśnie jest największe wąskie gardło, twój czas i zajmowanie się pierdołami, bo największym twoim aktywem jest twój czas, największym aktywem twojej firmy też jest twój czas. Jeżeli marnujesz go na pierdoły, to nie spodziewaj się wielkich rezultatów. Wielkie rezultaty przychodzą tylko i wyłącznie za robienie ważnych zadań. Więc lepiej robić mniej, ale większych zadań, niż robić dużo pierdół, bo z tych pierdół nie zbudujesz biznesu. Więc pamiętaj o tym, że tylko i wyłącznie współpracując i skutecznie delegując, będziesz w stanie zbudować profesjonalny biznes, który działa również bez ciebie. Inaczej nie ma takiej możliwości. Więc jeżeli te treści Cię interesują, zostaw mi subskrypcję, zostaw po sobie komentarz i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki za dzisiaj, trzymaj się, na razie, hej!